Panie rzecznik, w Szpitalu Wojewódzkim w Sieradzu pojawiło się ognisko koronawirusa. Ilu mamy obecnie zakażonych?
Na dzień dzisiejszy łącznie mamy 20 osób z wynikiem dodatnim, z czego 16 to są pacjenci, którzy byli hospitalizowani u nas w oddziale nefrologii i chorób wewnętrznych. 4 osoby to personel oddziału. Ci, którzy otrzymali wynik dodatni, ci pacjenci są przetransportowywani do szpitala jednoimiennego do Zgierza. Pozostali 20 osób są z wynikiem ujemnym i ci pacjenci są nadal hospitalizowani w oddziale nefrologii, który jest zamknięty. Nie ma przyjęć do tego oddziału. Pacjenci będą sukcesywnie wypisywani do domu.
Ci pacjenci oraz personel mieli kontakt również z innymi osobami na terenie szpitala prawdopodobnie, więc te osoby będą odnajdywane i będą przeprowadzane kolejne badania.
Tak, zespół do spraw kontroli zakażeń szpitalnych współpracuje cały czas ze stacją sanitarno-epidemiologiczną w Sieradzu. Podaliśmy do tej stacji osoby, które są z kontaktu i to już dalej też Sanepid, stacja sanitarno-epidemiologiczna, Sanepid decyduje, kto będzie badany, kto podlega kwarantannie. To są już ustalenia ze stacją sanitarno-epidemiologiczną.
Czy wie Pani, ile tych osób może być?
Na dzień dzisiejszy nie wiem, no te listy są cały czas sporządzane i to jest wszystko przekazywane do stacji sanitarno-epidemiologicznej.
Co to oznacza dla pacjentów, że oddział teraz jest zamknięty? Będą oni musieli się wstrzymać z przyjęciami i robieniem badań?
Znaczy ci, którzy mieli planowe przyjęcia, oczywiście nie będą do tego oddziału przyjmowani. Natomiast mamy jeszcze oddział diabetologii i chorób wewnętrznych, także mamy jeszcze oddział, do którego możemy tych pacjentów nowych, którzy będą się zgłaszali, przyjmować też do innych oddziałów.